Dwunasty tom, czternastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Obnażenie duszy i przekonanie o swojej nicości sprawiają, że Jezus w niej działa. Trwając nadal w swoim zwyczajowym stanie, prosiłam mojego ukochanego Jezusa, aby wniknął we mnie i miłował, modlił się oraz wynagradzał we mnie, gdyż ja nie potrafiłam uczynić niczego. Słodki Jezus, poruszony współczuciem dla mojej nicości, przyszedł i zatrzymał się u mnie, aby razem ze mną się modlić, miłować i wynagradzać. Potem powiedział do mnie: córko moja, im bardziej dusza obnaża się z siebie, tym więcej ja przyodziewam ją sobą, a im bardziej jest przekonana, że sama nie może uczynić niczego, tym więcej ja w niej działam i czynię w niej wszystko. Czuję, jak stworzenie puszcza w obieg całą moją miłość, moje modlitwy, moje zadośćuczynienia i temu podobne. I aby przynieść zaszczyt samemu sobie, staram się wyczuć, co dusza chce uczynić. Pragnie miłować, idę do niej i miłuję razem z nią. Chcę się modlić, modlę się razem z nią. Jednym słowem, jej obnażenie i jej miłość, które są moimi, wiążą mnie i zmuszają do czynienia razem z nią tego, czego ona pragnie. Daję więc duszy zasługi mojej miłości, mojej modlitwy i mojego zadośćuczynienia. Ogromnie się raduję, gdy czuję, jak dusza powtarza moje życie i sprawiam, że efekty mojego działania rozchodzą się dla dobra wszystkich, ponieważ nie należą do stworzenia, które jest we mnie ukryte, ale należą do mnie.